Okej. Prowadzisz konia? W ogóle ile szpaków wszędzie tutaj lata. Byłam od strony ogrodu i myślałam, że po prostu młode im z gniazda wypadły, ale tu na podwórku też są. No ciągnij konia! Ciągnij mocno, chodź! Konia, chodź, słuchaj się. Nie słucha cię? Nie słucha cię? Mocno ciągnij. Mocno, mocno. Nie słucha. I co teraz? Mam ci pomóc? Dobrze, już ci pomagam. Chodź, konia, chodź. Chodź, chodź. Znowu cię nie słucha? No co jest? Widzisz, jaki ten koń dzisiaj niegrzeczny? Chodź. Chodź, koniu. Zobacz, Arciu, tutaj też są szpaki. Wszędzie szpaki. Skąd one przyleciały? Chodź, koniu, chodź. Koniu. Mocno ciągnij, mocno, nie daj się. Nie daj się, chodź. O, widzisz, udało ci się, super. Za chwilę się znowu zatrzyma. Mocno ciągnij. Chodź, koniu. Chodź, koniu. <laughs> Ares dzisiaj sobie nie radzi. Chodź, koniu, chodź. Tak, ciągnij mocno, mocno. O, widzisz, jaka jestem dumna z ciebie. Chodź, koniu. Musiałam przejąć konia od Aresa, bo koń się w ogóle nie słucha dzisiaj. Chodź, konia. Mnie też ciągnie. Chodź. Chodź, nie szarp się, chodź. I co, udało się, tak? Razem zaprowadziliśmy konia do piąteczka. No czemu ty mi piąteczki nie dajesz nigdy? Aha, to musisz usiąść, żeby dać piąteczkę? Okej, rozumiem. Zobaczcie, ile tu jest szpaków. Dobra, chodź. Na pewno kota jakiegoś upoluję, bo ona lubi się czaić na ptaki. Co, chciałeś skoczyć? Tak, chciałeś skoczyć? Nie, skacz, chodź, pójdziemy po linkę. O, zobacz, to nawet się trochę zawiesiło słomy. Czy te jaskółki zrobiły? Nie, te jaskółki zrobiły. Koniu, te jaskółki to chyba architekci wnętrz. Zobaczcie, jaki design.
Kota, a co ty tu znowu robisz? Co? Miał? A czemu ty tam chodzisz? Tam lubisz chodzić? A tam nic nie ma. Czemu akurat tam? Idź do środka. Nie mrał, tylko idź do środka, bo konia wypuszczam. Trzymasz? To trzymaj, ja tutaj przywiązuję. Teraz, Arciu, musisz tutaj naokoło przyjść. Chodź tutaj. O, super, dzięki. Nie mogę sobie z koniem poradzić. Stoi tam i nie chce tutaj przyjść. I rzuciłam jej tutaj jedzenie i tam jej rzuciłam jedzenie. A ona woli stać tam. I jak otwieram drzwi, to ona biegnie na mnie. I nie mogę jej wyrzucić. Siwa, czy ty możesz iść do siebie? Bo stoimy tu od piętnastu minut. Idź do siebie, Siwa. Ja nie mogę ją złapać za kantar i wyprowadzić, bo ona we mnie wleci. Dalej, idź. I nawet miotła nie pomaga, gonię ją miotłą i ona się zawraca i biegnie na mnie. No idź do siebie. Tu nie, idź. Tutaj nie. Dalej, Siwa. Ja nie wiem, nie jestem w stanie tego konia wyprowadzić. Nawet jak już wyjdzie na wybieg, to się na mnie rozpędza i muszę uciekać za drzwi i się chować. Co tam, kurki? Babcia mi nie odpisuje, nie wiem, co babcia robi. Nie wiem, co mam zrobić z tym koniem, żeby płotu nie rozwalił. Musiałam popsikać kaczuszki sreberkiem, bo poszły do tych małych kur na jedną noc i te kury je pogryzły aż do krwi i one były całe zakrwawione. I z powrotem poszły do siebie, już nie będą z tamtymi mieszkać. Ale już im ładnie zaschło to wszystko. Bo najpierw im wyrwały pióra i potem ta krew kapała i wszędzie je dziobały. Już nawet ten spray schodzi. Zamknęłam ją w środku, otworzyłam jej tutaj drzwi i weszła do środka, bo jej rzuciłam trochę chleba, ale co ona dzisiaj wyprawiała? Jeszcze wiecie, normalny koń jak się rozpędzi na was, to powinien się zatrzymać. Ona się nie zatrzyma. Ona takim galopem by we mnie wbiegła. Bo ona nie ma nic w głowie. I przez to nie będę cię wyprowadzać już. Koniec. Będziesz siedziała, aż cię ktoś inny wyprowadzi. Tak? Ja już cię nie wyprowadzam. Ja się ciebie boję. Ty jesteś... Ty masz ćwierć mózgu i szalejesz. Ale chyba wszystkiego próbowałam. Rzucałam jej tam jedzenie, na jedzenie nie reagowała. Jak ją wołałam, nie reagowała. Puściłam jej dźwięki koni, ale najpierw puściłam tutaj i tutaj zaczęła głupieć, a tam ich nie słyszała i nie przybiegła. Ale nawet jak już wbiegała tam na swój placyk, to się cofała na mnie. Koniec, koniu. Koniec. Będziesz siedziała i tylko tamtą będę wyprowadzać. Ciebie niech ktoś inny wyprowadza. Ja się ciebie boję. Proszę. Też zaczyna padać. Stasiu! Stasiu! Sta- Stasiu! Oj, ci zaraz ogon, ogon ci urwę. Urwę ci ogon za to, że mi psa gryziesz. Mam ogon. Zastanów się, co robisz. Zastanów się. Chodź po te jajka, chodź.
Stasiu! Kurę ugryzł! Stasiu! Nie miał się na kim... Wychodź stąd! Wychodź mi stąd! Uciekaj! Jeszcze będziesz mi się na starych kurach wyżywać? Ona ledwo stoi, a ty ją dziobiesz? Stasiu, ty prostaku! Tyle mamy jajek. Nie dostaniesz żadnego, bo jest mało. Nie wiem, Arciu, gdzie my popełniliśmy błąd przy wychowaniu Stasia. Nie wiem. Całe serce włożyliśmy w jego wychowanie. Tak. Ale za to wiem, że wczoraj szczur biegał i musimy pułapkę nastawić. A ty jesteś dobry kogut, nie? Bezkonfliktowy, tak? I ty musisz ogarniać Stasia. Powiedz, nie? Jak ty musisz go ogarniać? On naprawdę wie, co robi. Nie daje bić kur Stasiowi, nie? Ty jesteś mądry kogut. Mamy pułapkę. Stary ser. Nie wiem, ile on tutaj już leży. Stasia zamkniemy w tej pułapce. Tu cię w tej małej klatce zamknę. Tak, aż przemyślisz swoje zachowanie. Nawet mi nie patrz na Aresa. Ja nie wiem, jak te szczury mają się łapać, jak kury dostają co kilka dni pełne miski jedzenia, jakichś obierków, ziemniaków i takich rzeczy. To ten szczur może sobie podejść do miski i zjeść. Musimy tutaj coś apetycznego włożyć, Arciu. Zobacz, jak ten ser wygląda. Zanim pójdziemy do lodówki, to mi wytłumaczcie, skąd te szpaki. Bo ja naprawdę nie wiem, z dnia na dzień się wzięło pełno szpaków. I akurat tutaj, zobaczcie, na płocie wszędzie siedzą. Widać, jak lecą? O, jaka chmara. Tu nawet nie ma nic do jedzenia. I jeszcze cały ogród jest szpaków. Chodź do lodówki. Może dla ciebie też się coś znajdzie. Znalazłam średniej jakości karmę dla psa. Ale chyba tak Aresowi pachnie, że dla Aresa nie jest średnia. Taką byś zjadł? Taki tyci, tyci kawałeczek możesz, taki tyci, tyci. Tylko papieru nie zjedz, dobra. Ty nie możesz takich rzeczy. Ty musisz lepsze jedzenie jeść. Starczy, nie dam ci więcej, chodź. Chodź, to dla szczura. To mówisz, że szczur będzie zachwycony, tak? <laughs> Nie dam ci naprawdę tego. Czekaj, bo my musimy to jakoś teraz tutaj przerzucić. Gdzie jest najrozsądniejsze miejsce, żeby to położyć? Te szczury pewnie mieszkają pod słomą. Tam, tam nie, myszko, tam nie ma szczurów. Albo tutaj, gdzie jedzenie dla kur, albo tutaj. Może tak... Nie wiem, czy kura się nie złapie. Może tutaj, co? Na pewno one są pod tym, pod tą słomą. Ty się, kuro, nie czaj na to, to jest dla szczura. I tak się nie zmieścisz tam.
Czekaj, czekaj. Ty nie jesteś rudy. Ty jesteś podszywacz, a ty nie gryź mnie. Idź, ty się podszywasz. Gdzie jest prawdziwy rudy? Gdzie jest prawdziwy rudy? Ty na pewno nie jesteś rudym. Chyba że jedno pióro zgubiłeś na ogonie. Nie, to na pewno nie. Nie pchaj się, bo to nie ty. Nie kłam, nie kłam. Gdzie jest rudy? Gdzie jest kokolinka? To będzie rudy? Tak? To będzie rudy chyba. A koko... Nie, myślałam, że to kokolinka. To nie kokolinka. Nie pchaj się, Arciu. No, przestańcie mi, pomyliliście wszystko. Kokolino, gdzie ty jesteś? Kokolinko! Kokolinko, chodź szybko! No czemu tyle rudych do mnie? Siebie lubię, ty jesteś fajny. Ty jesteś fajny. To też nie koko... <laughs> Tam tak się przewróciła. Kokolinko! Czemu cię nie widzę? Leci Kokolinka, chodź! Kokolinka ogłuchła trochę? Dawaj, przyciskaj się, chodź. Przyciskaj się, przyciskaj. Cześć, myszko. A ty spałaś, że mnie nie słyszałaś? Spałaś, tak? Kto mnie dziobnął w palec? Rudy przed chwilą wskoczył mi na nogę, ale zeskoczył. I nie wiem znowu, który to jest. Zobaczmy, ukucnę. Rudy! Gdzie jesteś? Gdzie jest Rudy? To ten na sto procent, to on. On ma takie tutaj, widzicie, nie do końca czarne. I po tym jednym piórku go poznaję. Jak tu piórko mu odpadnie, to nie będę wiedziała, który to jest. Wychodź, szybko, szybko, szybko. Szybko. Co ty chciałeś od tej kurki? Ta kurka cię w nos zawsze gryzie, nie? Ona się tak średnio lubi, nie wiem czemu. I ona nie da sobie w kaszę dmuchać. Ona dziabnie Aresa w nos i ona nie chce, żeby Ares się zbliżał. Śmieszne to było? Jak cię dziobnęła, to nie było śmieszne. Arciu, gdzie jest nasz rower? Sama przyczepka została? Ares chce wejść do środka. Nie wchodź, myszko! Daliśmy rower panu, który się zna na takich rowerach, bo mi ta tylna oś nie pasowała i już wiem, co źle zrobiłam. Nie bierzcie ze mnie przykładu. <laughs> Ogólnie patrzyłam na długość tej osi, bo dla tych, którzy nie wiedzą, musiałam wymienić oryginalną tylną oś w rowerze, bo nie mogłam podpiąć przyczepki i musi być taki adapter. No i sprawdziłam długość, sprawdziłam szerokość, wpisałam w chat G P T, co się cieszysz? Się nie śmiej, tam nie wejdziesz. I wiecie, czego nie wzięłam pod uwagę? Że oś ma różne gwinty. I wkręciłam większy gwint w mniejszy gwint, ale chyba się nie wkręcił cały, bo pan mówi, że nie zepsuł się gwint, tylko na początku musiał lekko nagwintować, poprawić, ale nie zepsuliśmy nic jak coś. Dzisiaj odbieram ten rower i muszę kolejną oś zamówić. Teraz mam nadzieję, że już zamówię dobrą. Będę zamawiać pod okiem tego pana. I teraz problem jest taki, że nawet jak zamówię dzisiaj tą oś, to ona przyjdzie za kilka dni, więc przez kilka dni nie będę mogła jeździć rowerem z Aresem.
Także uczcie się na naszych błędach, sprawdzajcie skok gwintu, <laughs> bo to też jest ważne, bo możecie zepsuć nowy rower. Najważniejsze, że oprócz nauczki na przyszłość nic się nie stało, <laughs> więc to mnie cieszy. Arciu, a my nieźle zamontowaliśmy tą pułapkę. Czemu ona się nie domknęła? Zobaczcie, nie domknęła się. A co tu się stało? Co tu się wydarzy? Aha! Chwast kogoś uratował. Ciekawe, czy tutaj wszedł szczur, <laughs> czy kura. Jak wszedł szczur, to naprawdę ten chwast go uratował. Tyle było tego jedzenia, czy było więcej? Ej, więcej chyba było, nie? Czy nie? Nastawiliśmy jeszcze raz. Deszcz zaczął padać. Zobaczcie, jaką Ares ma minkę. Ares lubi wodę, ale nie lubi deszczu. Nie? Nie wiem, czemu ten piesek deszczu nie lubi. Znaczy tak leciutko pada. I siedzimy z kurami pod dachem. I co teraz? Musimy iść do domku. Tak? Idziemy do domku? To chodź szybko. Aresław, proszę zrobić piękne papa. Okej, chodź.